Siemanko, widzowie, dzisiaj sobie nagrywam taki film. Co robię takiego? Dobra, dzisiaj was powita mój chomiś! Mój chomiś, dobra? Stój! Czekaj. No. Tak wygląda mój chomiś. Taki ładny. On chce biegać, więc niech sobie biega. Chomiś. Dobra, i ten odcinek będzie o tym, co ja takiego robię. Stawię kamerę. Chwila. Widoczne miejsce, gdzie będzie chomiś. I ja. Ja. Dobra. Chodź. Ej, bo ja zaznaczyłem mu tego strefa. Ja. No i nie może być, ale dobra. Nie, nic tam nie było widać. Czekajcie, ja go schowam i tyle, dobra? Bo ja chcę wam pokazać, jak odejdę, ja muszę go pilnować, więc... Dobra, dzwonię zaraz. I ten odcinek... Teraz ten odcinek jest o tym, co wam powiedziałam. I mam mokre ręce, bo myłem po chomiku. Dobra, nie pytajcie. Nie pytajcie czemu. Dobra, i dzisiaj pokażę wam coś fajnego. Normalna mała kostka. Mam normalną też. I jeszcze drugą taką, więc kamerę muszę tak, o. Mam takie, no wiecie chyba. A no tak, dzisiejszy odcinek miał być nie co ja robię, tylko o tym. No czekaj. O jeszcze trzech autach. Dobra, więc nara. Ja zobaczycie timelapsik, jak to wszystko ten przenoszę, więc timelapsik.
Piękny świat, lubię zapomnieć, że zło nas dosięga. Wystarczy łza. Czujności brak nigdy nie zwycięża. Nie wiem, jak omijać błędy cudzego sumienia. Mierzone
Myślę, że timelapsik wyszedł. Jeden samochód, spoiler, nie ma niczego. No nie no, ma, ale nie ma jednej części. Nie ma jednej części, jeden. A no tak, jeszcze zostawcie suba i lajka. Tak, suba i lajka dzwonkiem. Tu dzwonek, tu sub. Tak, tu dzwonek, tu sub, tu like. Dobra, dzisiaj Mam nową ładowarkę i dwie XD kostki. Dobra, to zaczynamy od... Będę też, jak w tamtym odcinku będę oceniał, więc... Nie umiem klikać. Ej, serio, nie umiem. Dobra. A jeden samochód wygląda źle. Te samochody są takie, które odpodawały, no już nie ma tych części, ale gdzieś są, nie wiem gdzie. Dobra, zaczynamy. Mega. Dobra, zaczniemy sobie od pierwszego. Pierwszy wygląda tak, który... Chwila, położę kamerę. Już. Który, no normalnie wygląda, ale jak... No, nie ma tego. Ale tak w sumie jak był z tym kiedyś. Kiedy... Nie no, nie mogę ustawić. O, dobra. Kiedyś to był spoilerem i był ładnie, ładnie wyglądał. Kierowcy jak też nie ma, ale jest jakiś klocek. Nie wiem, co go tam sadziłem. Czekaj, złapię ostrość. O już, dobra. I no i tyle. Dobra, do drugiego auta. Drugie auto jest najlepsze. Znaczy najmniej otworzone. To jest Ferrari 4, które ma takie ćwiera. Nie pytajcie o tego kierowcę, to nie jest w ogóle strażak. Nie, to nie jest. Dobra. Ma tutaj czwórkę napisaną i... Czekaj. Tutaj też ma. Ale wiecie, czego nie ma? No, też nie ma spoilera. W trzecim aucie też nie ma spoilera. Jak zobaczyliście w pierwszym aucie tym, to mogliście zauważyć, że tu wyskoczyła ocena. Wyskoczyła 6 na 10, wiem. Tu też już wyskoczyła. No i tak oceniam. Tak. No tu się wam wyświetla, nie mówię. Dobra. Więc jeszcze jedno auto. Kolejne auto. Dobra. Nic. Kolejne auto jest... Też nie pytajcie, nie było. Też kolejne auto jest takie zielone, ale czegoś... Jak zobaczycie, normalnie niczego nie ma. Chwilę wysunę. Ale jak tak zobaczycie, też tego nie ma, wiem. No. Tutaj wiem. Tylko muszę, no. I teraz wiecie chyba, czego brakuje.
No, spoilera też. Więc w wszystkich autach brakuje Czemu to jest? Czemu? A już nic. No i w wszystkich autach nie ma spoilera, więc kończymy ten odcinek. Odcinek się należy. Odcinek się należy subem, dzwonkiem, z lajkiem i jeszcze o tutaj udostępnijcie. Bo ja ten w szorcie za 30 minut to powiem, ok? A wy zostawcie suba, dzwonka, lajka i skomentujcie. No i skomentujcie. Więc tyle na ten odcinek. Pozdrawiam wszystkich, co zostawili lajka. Na 1000 subów pokażę twarz. O, dobra, na 1000 subów pokażę twarz i dobra, nara.